Witam Was w kolejnym odcinku Smart Reviews TV. Dzisiaj zajmiemy się takim omówieniem pokrótce na szybko Samsunga Galaxy Note 2, którego premiera odbyła się 29 sierpnia w Berlinie. No i tak, zaczniemy od procesora. Jest to Exynos, ten sam z Galaxy S3, tyle że taktowanie ma podkręcone do 1,6 GHz. To, co mnie najbardziej boli, czyli 2 GB RAMu. Tak. Ekran HD Super AMOLED 5,5 cala, czyli troszeczkę większy. No i ma proporcje teraz 16:9, ale rozdzielczość się nie zmieniła. No i też nie wykorzystano matrycy Pentile, co dla niektórych użytkowników może być wielkim zadowoleniem. No i też duża bateria 3100 mAh. No i też zaskoczenie takie, że od razu na starcie ma Androida 4.1 Jelly Bean. Plotki krążyły, że właśnie będzie miał ICS-a, będzie zaktualizowany razem z Galaxy S3, no ale na szczęście od razu ma Jelly Bean. Też są funkcje znane z Galaxy S3 tutaj, czyli Smart Stay, Direct Call, Pop-up Play. No i zmodyfikowany troszeczkę S-Pen z 1024 poziomami nacisku. Jest też funkcja AirView, czyli przytrzymujemy stylus tak około 1 cm nad powierzchnią ekranu i mamy dostęp do jakichś tam informacji wybranych. Quick Command pozwala przypisać działania gestów S Pena. Mamy też Easy Clip, który ułatwia wycinanie różnych takich obrazków, jakie chcemy z jakiegoś zdjęcia. Screen Recorder, czyli możemy od razu ekran nagrywać, to co się dzieje na naszym ekranie. Pop-up Memo to jest notatnik, który się włącza po wyciągnięciu S Pena z jego stacji w Galaxy Note 2. No i wymiary to sobie możecie też znaleźć: 80,5, 151 na 9,4 mm. Waga nieznacznie wzrosła do 180 gram. Pamięć wewnętrzna 16, 32, 64 GB. Pewnie w Polsce będzie tylko dostępne 16 GB. No i microSD do 64 GB. Aparat też ten sam jak Galaxy S3, przednia kamerka również, łączność też, czy tam Bluetooth 4.0, inne takie NFC też jest. No i powinien do Europy zawitać w październiku.
Cena na razie jest właśnie tajemnicą, ale tanio też nie będzie. Jeszcze omówię wam szybciutko jego wygląd. Szczerze, telefon nawet chyba bardziej mi się podoba niż Note 1. Naprawdę. Bardzo mi się też podoba kolor Titanium Grey, który będzie też dostępny na początku. W porównaniu z niebieskim kolorem z Galaxy S3 jest moim zdaniem o wiele ładniejszy. Ale jakbym miał kupować, to i tak bym wziął wersję białą. Zobaczymy, czas pokaże. Może kupię, może nie, zobaczy się. No i z tyłu też myślę, że fajnie rozwiązany, ale nie ma tak fajnie wykończonego głośnika jak Galaxy S3. No i tu w wersji Titanium Grey tył. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji oraz łapkach w górę. Na razie.